I've thought about it, and I think I'm doing everyone here a favor by ending this.
No dobra, to będzie bodaj moja piąta próba zabicia Alexiosa. I sam już nie wiem, która wizyta w uroczym miasteczku Updaam, ale chyba z 30.
You have absolutely no fucking idea what will happen.
Nocą jest tu gorzej, bo na ulicach roi się od eternalistów. Pierwsza trójka ucina sobie pogawędkę zaraz przed wyjściem z tunelu. Rozwalam ich za pomocą splotu.
Hi.
Niby nie stoją mi na drodze, ale być może będę musiał tamtędy wracać, więc wolę, żeby tuż przy wyjściu nikt mi się już nie plątał. Aha, ta ściśle tajna informacja...
Hey, guys. Hi. Top secret information.
Nie mogę wam powiedzieć. Jest ściśle tajna. Więc wybieram boczną ścieżkę. Cichaczem pozbywam się kolejnych dwóch gagatków. Aha, prawie zauważył mnie gość naprzeciwko. Jednak po chwili odpuszcza. Przebiegam nad drogą. Przede mną posterunek. Ochrona jest tu zaostrzona. Muszę uważać. Na chwilę jednak opuszczam gardę i zapatruję się w gościa na dachu. Jest pijany, więc zazwyczaj zatacza się i spada. Czy spadnie i tym razem? Czy spadnie i tym razem? O cholera, zagapiłem się. Zauważyła mnie automatyczna wieżyczka. Udaje mi się ją zhakować, ale pobliscy eternaliści są już zaalarmowani. Szlag, głupi błąd. Na szczęście droga nadal jest jeszcze czysta. Idę przed siebie. Omijam dolną ścieżkę i wskakuję na dach. Ach tak, uwielbiała ten widok. No dobra, przede mną twierdza. Jest olbrzymia, a w środku roi się od przeciwników. Jest ich z 50 albo i więcej. Strażników przy wejściu pozbywam się za pomocą zhakowanej wieżyczki, a następnie wślizguję się do środka. Tym razem nie będzie jak w poprzednich pętlach, gdy miotałem się po omacku po całym kompleksie. Tym razem wiem dokładnie, gdzie muszę iść. Gdy nikt nie patrzy, wspinam się na dach. Stąd mam widok na cały dziedziniec, gdzie bawi się spora część gości. Tak, mamy tu mały tłok, więc na wszelki wypadek oznaczam wszystkich zauważonych eternalistów. Dobra, najwyższy czas. Sprawdzić coś, co pomoże mi odkryć Alexiosa spośród dziesiątek innych gości z maską wilka. Jest sposób, ale nie powiem wam jaki, żebyście mogli sami go odkryć. No, to czas przekonać się, czy mi się udało. O proszę, jest i Alexios. A wokół niego mnóstwo innych gości. Jeżeli połączę ich z plotem i trafię Alexiosa prosto w głowę, mam szansę pozbyć się ich wszystkich jednym strzałem. Szlag, spudłowałem. A do tego zwlekałem zbyt długo, więc splot zdążył się już skończyć. Ale to nieistotne. Najważniejsze, że Alexios nie żyje. W tej pętli w końcu mi się udało. Mogę uciekać. Wszyscy w twierdzy szukają zabójcy, ale na szczęście znam drogę ucieczki. Bez większych kłopotów opuszczam kompleks. Następnie użyłem niewidzialności, żeby minąć jeden z patrolów, ale niestety źle to obliczyłem i strażnicy i tak mnie zauważyli. To nic, biegnę przed siebie. Jeszcze tylko kawałek i będę w bezpiecznych tunelach pod wyspą. Uff, udało się. Ale to prawie koniec dnia. I co teraz? Zapętlę się? Co oznacza...
Day's almost up, so now what? I loop, which means, wait, am I going to die right now? Or is it like a dream? Is Juliana in it? Ooh, fuck, I hope.
Zagrajnik TV.
I właśnie tak z grubsza wygląda Deathloop. Z grubsza, bo jak już się pewnie domyślacie, Deathloop to nie jest taka zwyczajna skradanka. No, ale to akurat nie powinno nikogo dziwić, bo choć grę wydaje Bethesda, to stworzyło ją francuskie studio Arkane, czyli specjaliści od gier innych niż wszystkie. I rzecz jasna mam tu na myśli przede wszystkim Dishonored i Preya z 2017 roku. A więc gry wybijające się na tle innych nie tylko niesamowitym klimatem i perfekcyjnym projektem wizualnym, ale też wyjątkowo złożonym i wymagającym gameplayem, co w sferze prostych, łatwych i przyjemnych blockbusterów dla niejednego gracza było z pewnością niespodzianką. I Deathloop czerpie z tych gier pełnymi garściami. Także kipi innością, a do tego opiera całą rozgrywkę na mechanikach, których dotąd jeszcze nie widzieliśmy. Ani w poprzednich grach od Arkane, ani w grach tak w ogóle. Tak, Deathloop to pod wieloma względami pozycja wyjątkowa, świeża i odważna, ale co najważniejsze, to po prostu Diablo grywalna gra. No więc oto przed wami 6 powodów, dla których powinniście zagrać w Deathloop.
Oh, lady, I have no idea. Oh, shit, that's not good.
Can't you just hurry up already?
Oh, what was that? Whew. Whew. That was one ridiculous nightmare.
Zwyczajem dobrych historii Deathloop zaczyna się od istnego trzęsienia ziemi. Oto bowiem główny bohater, Colt, uświadamia sobie, że utknął w czasowej pętli.
I'm gonna drop you now.
Wait, no, wait! What the fuck?
No! I just dropped myself. What kind of fucked up world is this?
Że niezależnie od tego, w jaki sposób przeżyje dzień, co będzie robił, a nawet czy zginie, zawsze będzie się budził na tej samej plaży, tego samego poranka, że całym jego światem będzie odtąd wyspa Blackreef i że tylko on oraz pewna Juliana zdaje sobie z tego sprawę. Ale że Coltowi wcale się to nie uśmiecha, zaczyna drążyć i szybko orientuje się, że owszem jest jeden, jedyny sposób, żeby pętlę przerwać. Ta będzie się otóż powtarzać dopóty przy życiu pozostanie chociaż jeden z wizjonerów, czyli tajemniczych, choć bez cienia wątpliwości, najważniejszych postaci na wyspie. Kłopot w tym, że wszyscy wizjonerzy muszą zginąć tego samego dnia, bo jeżeli przeżyje choć jeden, cykl rozpocznie się na nowo i każdy, kogo Colt zabije, wróci do życia. I to jest właśnie zadanie Colta. I nasze. Zaplanować i wcielić w życie plan zabójstwa doskonałego. Ośmiokrotnego.
I niby nie brzmi to jak jakieś wielkie wyzwanie, bo w końcu na przygotowania mamy nieskończenie wiele czasu. Dosłownie nieskończenie. Możemy więc dowoli eksperymentować i popełniać niezliczenie wiele błędów, bo w końcu i tak każdego dnia wszystko zacznie się od nowa. W istocie jednak szybko zaczynamy sobie zdawać sprawę, że tak łatwo nie będzie. Po pierwsze dlatego, że czas na pozbycie się wszystkich celów jest ograniczony. W końcu mamy tylko jeden dzień. Na szczęście nie oznacza to, że trzeba tu liczyć każdą minutę, bo tego przecież gracze nie znoszą. Nie, w obrębie danej lokacji możemy otóż przebywać jak długo nam się podoba. Eksplorować, przyglądać się przeciwnikom, planować, no i zabijać. Bez pośpiechu, bez żadnej presji. Czas mija za to po wyjściu z lokacji, to niezależnie od tego, czy buszowaliśmy w niej 15 minut, czy tylko zajrzeliśmy na minutkę, żeby coś sprawdzić. A że wyspa podzielona jest na cztery części, doba dzieli się na cztery części, poranek, południe, popołudnie i wieczór, no i mamy 8 celów do wyeliminowania, no to chyba rozumiecie już, na czym polega wyzwanie. Jednak żeby skomplikować wszystko jeszcze bardziej, poszczególne lokacje różnią się od siebie w zależności od pory dnia. Nie tylko wizualnie, bo im później, tym więcej wszędzie wokół śniegu, ale też jeżeli chodzi o ustawienie przeciwników, czy nawet dostępnych przejść. I w końcu, jak już się pewnie domyślacie, także wizjonerzy, na których polujemy, mają swoją dzienną rutynę, więc w innym miejscu spotkamy ich rano, a w innym wieczorem. Ba, to nasze działania wcześniej podczas pętli mogą spowodować, że nasz cel zachowa się inaczej w późniejszej jej części. Albo na przykład, że kilka celów znajdzie się w tym samym czasie i w tym samym miejscu. Ale nie bójcie się, bo to wszystko tylko brzmi, jakby nie sposób było tego ogarnąć. Tak naprawdę gra jest szalenie przyjazna i nie pozwala nam się w całym tym natłoku informacji i możliwości zgubić. Oto więc cały czas możemy podejrzeć 8 głównych tropów odnoszących się do poszczególnych wizjonerów, zaś te aktualizują się wraz z każdym naszym przełomowym odkryciem. Na przykład, że nasz cel pojawi się wieczorem w konkretnym miejscu, gdy tylko coś się wydarzy. Gdy śledzimy dany trop, będziemy dokładnie wiedzieć, gdzie i kiedy udać się po kolejne wskazówki, a już w terenie miejsce, gdzie powinniśmy się udać, wskazuje nam znacznik. Z każdą kolejną pętlą robi się więc łatwiej. Wprawiamy się w fachu zabójcy, znajdujemy nowe przydatne narzędzia, poznajemy mapę i przeciwników, zaczynamy czuć się pewniej i pewniej. Ba, w pewnym momencie poruszamy się już po Black Reef niczym zabójczy wiatr, nie obawiając się nikogo i niczego. I to jest fantastyczne uczucie. A przynajmniej tak jest do momentu, gdy zbierzemy wszystkie tropy i poznamy wszystkie fakty dotyczące naszych celów. Wówczas to nadchodzi moment ostatecznego rozstrzygnięcia. Czas ostatniej, idealnej pętli, w której musimy się pozbyć wszystkich 8 wizjonerów i gdzie nie ma już miejsca na błędy. I wtedy naprawdę czujemy stawkę. Wiemy, że fatalny błąd będzie oznaczał konieczność powtarzania całego dnia, więc im bliżej jesteśmy końca, tym większe emocje. Summa summarum, choć pomysł czasowej pętli nie jest w grach niczym nowym, bo choćby w tym roku mieliśmy już z nim do czynienia parokrotnie, sposób, w jaki ukazało go Arkane, jest czymś absolutnie unikatowym.
Better.
No dobrze, ale w jaki właściwie sposób możemy się pozbyć wizjonerów? Cóż, właściwie to jak tylko chcemy. Jasne, gra zachęca nas do tego, żeby grać po cichu.
You've got to be better than all of us, so don't just try to shoot everything.
But I like shooting things.
You gotta be smart. It's the only way to fix this. This In this. I prefer the Cold Storm plan. Jesus.
Ale jednocześnie pozwala też grać huzia na juzia, jeżeli tylko preferujemy taki styl. Bo z całą pewnością fanem strzelanka jest główny bohater gry, no a przynajmniej ta jego iteracja, którą przychodzi nam kierować. Osoby preferujące zabawę po cichu mogą więc przekradać się cichcem za plecami przeciwników, odwracać ich uwagę, przejmować zdalną kontrolę nad mobilnymi działkami, czy skręcać im karki. Ale też dzięki zdobywanym z czasem mocom stawać się niewidzialnymi lub teleportować się na niewielką odległość. Wszystko po to, by dotrzeć do celu niezauważonym, wykonać jeden celny cios i cichaczem wymknąć się do kryjówki. I satysfakcja z tak wykonanego zadania jest ogromna, jeżeli tylko faktycznie wszystko pójdzie po naszej myśli. Bo jak ktoś nas zauważy, to albo musimy salwować się ucieczką i czekać, aż wrzawa ucichnie, albo zacząć krwawą jatkę. Ale krwawą jatkę mięsistą i szalenie przyjemną. Bo raz, że do dyspozycji mamy tu parę świetnie wyglądających i brzmiących pukawek, a dwa, tu też są przydatne w walce moce, jak chociażby szał bojowy, telekineza pozwalająca miotać przeciwnikami, czy mój ulubiony splot, dzięki któremu to, co robimy jednemu przeciwnikowi, dzieje się wszystkim.
1,000 days ago.
Na przykład headshot. Do tego możemy też zdobywać ulepszenia broni oraz talizmany, pasywnie zwiększające niektóre nasze cechy, a z tego wszystkiego komponować buildy na każdą sytuację. Więc tak, zdecydowanie można przejść całego Deathloopa huzia na juzia i jest to naprawdę przyjemne, ale jednak jest też powód, dla którego gra zachęca do skradania. Zwyczajnie tak jest dużo szybciej. Bez wywoływania alarmów i konieczności walki z kilkunastoma przeciwnikami naraz, no i bez ryzyka, że padniemy w walce, a oto naprawdę tu łatwo, bo nawet z ulepszeniami Colt wcale nie jest jakimś Rambo. Na szczęście jedna śmierć nie oznacza jeszcze końca zabawy, ani nawet dwie, bo jedną z unikalnych zdolności Colta jest możliwość powrotu do żywych dwa razy na misję. O ile to my decydujemy, w jakiej kolejności będziemy badać kolejne tropy, o tyle same tropy są już liniowe, tak samo jak ostateczny plan przerwania pętli. Choć nadal to, w jaki sposób wcielimy go w życie i na ile będziemy się stosować do zebranych wskazówek, zależy już wyłącznie od nas. Dość powiedzieć, że w samym finale nieco mi się wszystko posypało, więc zamiast eleganckiej, cichej i precyzyjnej akcji wyszła mi krwawa łaźnia, ale też było fajnie. Co ciekawe, choć zazwyczaj skupiamy się tu na raczej konwencjonalnym eliminowaniu przeciwników, to nie brakuje i zadań z twistem. Na przykład takich, w których musimy przejść cały etap z gadającą figurką w ręce, co znacznie utrudnia skradanie, lub takich, w których nie możemy dać się wykryć, bo cała wyspa wyleci w powietrze.
You think this is the first time? When did you crack that shit on day 7?
No dobra, jest jeszcze coś, co dodatkowo komplikuje nasze i tak już niełatwe zadanie. Juliana.
It just sort of slips away.
Fuck! Why do you even like this place?
Because it is amazing! It's the only amazing place in an entire world of shit. You'll see it.
Jako się rzekło, poza nami tylko ona pamięta wszystkie poprzednie pętle, a to akurat na nasze nieszczęście, bo z nieznanych nam przyczyn chce nas zabić. Tak, Juliana może pojawić się w dowolnym momencie, gdy wykonujemy misję, no i oczywiście najczęściej pojawia się wtedy, gdy i tak jest już źle. Zabójczyni dysponuje tymi samymi mocami co my, więc też może na przykład być niewidzialna lub miotać nami za pomocą telekinezy, ma też na wyposażeniu równie potężne co my giwery, no i ma jeszcze jednego asa w rękawie. Potrafi się przebierać w szeregowych przeciwników. Jej pojawienie się za każdym razem komplikuje więc nasze plany i podnosi ciśnienie, tym bardziej, że nie możemy jej też tak po prostu uciec.
Znaczy możemy, ale dopiero po zhakowaniu anteny blokującej dostęp do tuneli prowadzących do naszej kryjówki. Anteny znajdującej się gdzieś tam na mapie i przy której Juliana zazwyczaj się kręci, czekając na nas. Ale z atakami Juliany wiąże się jeszcze jeden fantastyczny twist. Otóż gdy gramy online, może się w nią wcielić nie bot jak zazwyczaj, a inny gracz. Zupełnie losowy lub nasz znajomy, w zależności od wybranych ustawień. I wówczas starcia stają się naprawdę intrygujące, najbardziej przywodząc chyba na myśl inwazję z Soulsów. I budząc podobne emocje. Świetny patent i jestem w stanie to ocenić nawet po zaledwie paru takich sytuacjach. No bo przed premierą było to dużo trudniej. Mimo to parę razy nawet mnie udało się zaatakować innych recenzentów, a że robiłem to już po ukończeniu fabuły, czułem się jak prawdziwy predator, doskonale znając grę i wszystkie lokacje. W każdym razie coś czuję, że będą gracze, którzy z polowań na innych urządzą sobie hobby. Szczególnie, że gra do tego zachęca, systemem progresji czy masą osiągnięć do odblokowania.
For the last time, why can't you remember?
I don't...
Ale nie powiedziałem wam jeszcze zbyt wiele o fabule, a przecież to jedna z największych atrakcji Deathloopa. No bo już od samego początku mamy masę pytań. Dlaczego dzień się zapętla? Czy to wynik celowego działania, a jak tak, to czyjego? Jakie tajemnice skrywa Blackreef? Kim są wizjonerzy? Kim jest Colt? No i na litość boską, dlaczego Juliana chce nas zabić?
You gonna call me like this all the time, Julie?
Juliana.
I give approximately zero fucks about what you call yourself.
But you did. Once. We used to be friends, Colt. Can't you read?
Oh, so that's why you told everyone to kill me.
But I'm the only one talking to you. So what does that tell you?
That I hang out with the wrong people.
A z czasem pytań jest jeszcze więcej. Gra jednak wcale nie udziela na nie oczywistych odpowiedzi. Te musimy znaleźć sami. Znaleźć, pozlepiać i zinterpretować ze strzępków informacji porozrzucanych po całej wyspie. Czy to w formie notatek, zapisów czatu i audiologów, czy z rozmów prowadzonych przez naszych przeciwników, zwanych eternalistami. Tak, jak mało w której grze, w Deathloopie warto wsłuchiwać się w pogawędki niemilców, także dlatego, że możemy dzięki temu pozyskać informacje przydatne w wykonywaniu zadania. Wracając jednak do fabuły, jest ona naprawdę dobrze pomyślana. Odpowiedzi na pytania satysfakcjonujące, a finał, cóż, zaskakujący, ale rzecz jasna nie powiem wam nic więcej. Dodam jeszcze tylko, że urzekło mnie, jak każda mechanika gry ma tu uzasadnienie w fabule. Nic nie dzieje się przypadkiem, nic nie jest takie, jakie jest, tylko dlatego, że wymagała tego mechanika.
Oh, ow. Oh, what the fuck? It worked?
Rzadko kiedy zdarza się, że główny bohater gry budzi tak wielką sympatię od pierwszych sekund po jej uruchomieniu. No ale Colta po prostu nie da się nie lubić. Początkowo tak samo skołowany jak my, szybko staje się zorientowany na celu, do którego jest gotów dążyć za wszelką cenę.
Look, someone wiser than me told me recently, you already know the code. What the fuck does that mean? It means you gotta be smart and have a shitload of guts. Right? You're some Kinda fucked up, man.
Jednocześnie przez cały czas to po prostu miły, dowcipny gość. I Juliana też jest miła i dowcipna, o czym możemy się przekonać, słuchając ich krótkich rozmów na początku każdej pętli.
Hey!
Yeah! Shit!
You ever wonder what happens when you die? I mean, you loop immediately. Physically, you evaporate, okay? Time passes. The world loops and you're back in your body by morning. But what happens in between?
Hyper-temporary body reincarnation.
Uh-huh. What animal?
Something that flies with crazy fucking teeth, fur, and giant ears, and 9 eyeballs, claws, really big claws.
Huh. Same as me.
Serio, to jeden z powodów, dla których każdy nowy cykl zaczynamy z bananem na gębie, nawet jeżeli poprzednia próba zakończyła się spektakularną klapą. Dla scenarzystów i aktorów wielkie brawa. Gry od Arkane znane są z tego, że wyglądają zjawiskowo. I nie chodzi tu nawet o technikalia, choć tym też niczego nie brakuje, a o projekt właściwie wszystkiego. Postaci, lokacji, całego świata. No i nie inaczej ma się sprawa w przypadku Deathloopa. Tym razem motywem przewodnim był przełom lat 60. i 70. XX wieku i widać to wszędzie. W sposobie ubierania się postaci, wystroju wnętrz, wyglądzie sprzętu, a nawet kolorystyce i stylu wszystkich grafik. Od plakatów w grze na interfejsie skończywszy. Wszystko jest doskonale spójne, piękne, no i piekielnie stylowe. Jednak równie dobre wrażenie robią przeciwnicy, bez wyjątku odziani w cudaczne maski i ciuchy z epoki, czasem wyglądające jak ludzie, a czasem przywodzące na myśl roboty. No i w końcu lokacje. Kolorowe, klimatyczne i szalone. Poza miasteczkiem pełnym uroczych domków z cegły i wznoszącą się nad nimi potężną twierdzą, mamy tu podziemne kompleksy badawcze, eleganckie, pełne neonów knajpy, czy nawet cudaczną atrakcję rodem z wesołego miasteczka. A nad tym wszystkim góruje gigantyczna, retrofuturystyczna antena niewiadomego przeznaczenia. Doprawdy, przedziwna to, a zarazem niesamowicie udana mieszanka. No ale to w końcu Arkane. Rzecz jasna, Deathloop ma też swoje słabostki. Nieco brakowało mi na przykład złożonych zagadek, czy większych możliwości związanych z hakowaniem przedmiotów i samych przeciwników. Ci nie są też zbyt mądrzy, podczas walki pchając nam się pod lufę, a zaalarmowani szybko zapominając, że coś się stało. No ale to oraz natychmiast znikające po zabójstwach ciała, to raczej intencjonalny zabieg, mający uczynić z Deathloopa skradankę przystępną i przyjemną. Podczas zabawy miałem też okazjonalne problemy z płynnością, a znacznik misji parę razy się gubił, zapominając aktualizować cel. Choć te rzeczy pewnie poprawi patch na premierę. Myślę w końcu, że część graczy będzie bawić się przy Deathloopie lepiej podczas krótkich posiedzeń niż parogodzinnych sesji, bo w końcu gra opiera się na nietypowym pomyśle przechodzenia ciągle tych samych etapów, by opanować je do perfekcji. Z drugiej strony, ja ukończyłem Deathloopa w ciągu 2 dni, przesiadując przed konsolą jakieś 15 godzin ciągiem i przez cały czas bawiłem się przednio, no więc tutaj wszystko zależy od preferencji. A właśnie, ja ukończyłem grę w około 15 godzin, ale da się to osiągnąć nawet szybciej, jeżeli gra się w pełni optymalnie, jak i dużo wolniej, gdy dąży się do idealnego wykonania każdej misji, zalicza się wszystkie aktywności poboczne i zagląda w każdy kąt w poszukiwaniu sekretów i kolejnych strzępków fabuły. I w takim przypadku twórcy mówią nawet o 40 godzinach. A więc Deathloop, gra piękna, błyskotliwa, odważna, no i przede wszystkim inna. Inna jak rzadko kiedy pośród tytułów AAA a jednocześnie Diablo grywalna. Więc jeżeli od dawna szukaliście w grach czegoś naprawdę świeżego, Deathloop to dla was pozycja obowiązkowa. A już w szczególności, jeżeli lubicie skradanki, zagrywaliście się w poprzedniej gry od Arkane, a Dzień Świstaka to akurat jeden z waszych ulubionych filmów. Ja Dzień Świstaka uwielbiam, a Deathloop to taki właśnie Dzień Świstaka. Tyle, że zabójczy.
Boy, do I got a bone to pick with you. Let's do it again tomorrow.
The kill is always new.
Song's over, people, and so is Ramblin' Frank. The rest of you motherfuckers are next.
No, to dajcie znać, co wy myślicie o Deathloopie i kto zamierza zagrać. A na sam koniec tradycyjnie prośba o łapkę w górę, jeżeli podobał wam się ten materiał. Dzięki temu zobaczy go więcej osób, a ja będę miał jeszcze większą motywację, żeby robić dla was kolejne filmy. No i cóż, trzymajcie się!